Dzień dobry, przed mikrofonem Piotr Pogorzelski. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o Białorusinach w Polsce, opozycji, a także o stosunku Polaków do przedstawicieli tej narodowości. A pretekstem do tego jest raport Centrum Mieroszewskiego Białoruska emigracja w Polsce, opinie, postawy, dylematy. Ze mną jest jego dyrektor Ernest Wyciszkiewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To już drugi Państwa raport poświęcony kwestiom białoruskim. W pierwszym raporcie, o którym jeszcze zapewne porozmawiamy, skupili się Państwo na tym, jak Polacy postrzegają Białorusinów. W drugim chodzi głównie o to, jakie mają poglądy ci, którzy przyjechali z Białorusi do Polski. Aż osiemdziesiąt siedem procent z nich to ci, którzy wyjechali po dwa tysiące dwudziestym roku, czyli roku, gdy Alaksandr Łukaszenka sfałszował wybory prezydenckie. Czy jednak my możemy powiedzieć, że wszyscy ci ludzie to są emigranci polityczni?
Większość tak, dlatego że tu mam do czynienia z pewną wyjątkową grupą, dlatego że musimy pamiętać, że nie jest to badanie na ogólnej próbie białoruskiej, ale badanie mając na celu naświetlić to, jak wyglądają ci Białorusini, którzy przebywają obecnie w Polsce, kilkadziesiąt tysięcy osób. Większość z nich przybyła do nas po dwa tysiące dwudziestym roku i większość z nich, jak potwierdza badanie, przybyła dlatego, że obawiali się represji ze strony reżimu. I w zasadzie przestali wierzyć w to, co wynika też z naszych wyników, przestali wierzyć w to, że sytuacja na Białorusi może się w najbliższym czasie poprawić, a przez to stracili trochę nadzieję na, na budowanie tam przyszłości i szukali kierunku do budowania przyszłości. Powodem bezpośrednim nie musiały być represje, ale też pewna brak perspektyw. Polska, państwo blisko położone, blisko, kultur, blisko kulturowe, jawiło się dla wielu tych osób też szansą na, na, na lepsze życie.
No rzeczywiście tak wygląda z tych badań, że połowa uznaje, że Polska jest krajem, gdzie się żyje lepiej niż na Białorusi, dwadzieścia jeden procent wskazuje na pracę lepiej płatną, a dziewiętnaście procent bardziej zgodną z kwalifikacjami. Rzeczywiście niewielu z nich chce wrócić do ojczyzny, czyli ja rozumiem, że oni w ogóle już stracili wiarę, już według nich nie ma żadnych szans na zmiany.
No niestety taki wniosek można wyciągnąć. Jeżeli połowa tych osób, a tu jest ciekawa też kategoria jakby demograficzna, dlatego że w naszym badaniu wyszło, że zdecydowana większość tych osób to są ludzie albo młodzi, albo w wieku średnim, poniżej czterdziestego piątego roku życia. To są ludzie, dla których przyszłość jest niezwykle istotna. I jeżeli większość z nich zauważa, że albo chce zostać w, w Polsce, duża mniejszość, ale też część chciałaby wyjechać do innych krajów, a naprawdę nieliczni myślą o tym, że mogą wrócić na, na Białoruś tylko pod warunkiem, że sytuacja się zmieni, to oznacza, że zakładają inaczej chyba niż Ukraińcy w Polsce, że pobyt tutaj jest czymś bardziej trwałym i bardziej też im zależy na tym, aby wpisać się w polskie społeczeństwo, bo wiedzą, że ich przyszłość będzie zależała od tego, jak tu sobie ułożą życie.
I, i oczywiście wynika z tego prosty wniosek, że ich przekonanie, że szans, o szansach na zmianę polityczną i społeczną na Białorusi dzisiaj są no niestety bardzo negatywne. Trudno się temu dziwić, zważywszy na to, co widzimy, jeżeli chodzi o politykę reżimu i, i, i no, rosnące uzależnienie Mińska od, od Moskwy i brak perspektyw na, na, na polityczną zmianę, przynajmniej dzisiaj.
A czy ci ludzie coś robią? Czy oni zakładają jakieś stowarzyszenia, organizacje, czy raczej są tacy dość bierni politycznie?
Może kilka słów powiem o metodzie, bo ona jest istotna. Jak zbadać tych ludzi? Nie mamy ich przecież, nie mamy spisu pełnego. Socjologowie nam doradzili następującą metodę i poprowadzili to w ten sposób, że wysłaliśmy ankiety do licznych organizacji białoruskich, które są w Polsce, ale też do osób, które znamy, aby taką metodą kuli śniegowej tą ankietę dystrybuować wśród tej, tej mniejszości. Oczywiście to ma swoje ograniczenia, dlatego że to docierało przede wszystkim do osób, które gdzieś aktywnie się angażują społecznie, są na mapie tych instytucji. Z badań wyszło, że około połowa z tych osób jest zaangażowana w różnego rodzaju działalność społeczno-polityczną. Połowa nie, czyli to są osoby, które przybyły tu, aby realizować karierę, głównie z sektora I T. Pamiętajmy, że no, w Białorusi rozwija się świetnie ten segment gospodarki. Wiele z tych osób przybyło do Polski, czy też na Ukrainę, a po wojnie z Ukrainy do Polski. Więc mamy taki podział pół na pół. Osoby, które są zaangażowane w działalność taką publiczną, opozycyjną, połowa to raczej pewnie młody, młody, mały i średni biznes. Więc tak wygląda ten podział. I to, ta metoda jest o tyle, o tyle ważna, że udało się pozyskać blisko tysiąc trzysta ankiet na około osiemdziesiąt do stu tysięcy Białorusinów przebywających w Polsce. To jest bardzo duża próba. E, oczywiście istniało ryzyko, e, że ankiety mogły być wypełniane przez przedstawicieli reżimu, którzy zaplątali się gdzieś pośród tych osób w Polsce, więc musieliśmy wykonać pewną pracę tak zwaną walidacyjną, aby odsiać potencjalne odpowiedzi płynące ze strony osób chcących wpłynąć specyficznie na wyniki, ale to się udało zrobić. Więc to jest dosyć eksperymentalne badanie. Zazwyczaj się tego nie robi, bo to nam nie mówi wiele o całym społeczeństwie białoruskim, ale mówi nam dużo o tej dość spójnej grupie, która znalazła się w Polsce i która jest dla nas istotna, jeżeli chcemy kształtować nie tylko politykę wobec nich, ale też politykę wobec przyszłej Białorusi, jakakolwiek ona i będzie.
A możesz powiedzieć, jakbyście odsiewali te wyniki, które mogły być pisane pod wpływem reżimu? Czy to jest <laughs> tajemnica?
To jest tajemnica socjologów. Ja nie chciałbym wchodzić w ich buty. Są pewne metody, na przykład ludzkie lenistwo. Jeżeli mamy jakąś osobę, która chce wypełnić ankietę w jakiś sposób zmanipulowany, to on, zazwyczaj ona nie będzie tego robić w sposób kreatywny i każdą ankietę wypełniać inaczej, tylko zacznie stosować po, podobne formuły odpowiedzi. Więc można poprzez to podobieństwo, jak bot, tylko ludzki bot, można wyławiać pewnego rodzaju schematy i odsiewać je. Więc oczywiście jest jakieś ryzyko, że w tych odpowiedziach znalazły się osoby jakby nasłane przez reżim, ale nie sądzę, żeby to wypaczyło wyniki, bo w zasadzie ta, ta grupa jest niezwykle spójna. Jest bardzo antysowiecka, jest bardzo antyrosyjska, jest młoda, jest w zasadzie bardzo krytyczna wobec tego, co obserwuję, co obserwujemy za granicą na Ukrainie. Więc oni, widać, że nawet jeżeli ktoś próbował jakoś tam tą, te odpowiedzi nimi pomanipulować, to się, to się nie udało. Mamy bardzo jasny obraz tego mikroświata białoruskiego, który się wytworzył w Polsce.
Jedna rzecz mnie zaskoczyła, bo mówiłeś o tym, że ci ludzie, duża ich część chce tutaj zostać, czyli jest zainteresowana integracją z polskim społeczeństwem, ale z drugiej strony, jeżeli popatrzymy na te badania, to oni głównie się spotykają z ludźmi albo z Białorusi, albo z byłego Związku Radzieckiego. dwadzieścia procent wymienia Polaków, ale w innym punkcie jest, że siedem procent mówi, że posługuje się polskim w kontaktach z przyjaciółmi i znajomymi. <laughs> Czyli, jak rozumiem, oni głównie z tymi Polakami rozmawiają po rosyjsku albo po białorusku.
Tak. To jeszcze, ja bym to wzmocnił jeszcze rozmowami, które miałem wielokrotnie z przedstawicielami białoruskiej opozycji w Warszawie, często młodymi ludźmi, niekoniecznie z czołówki, prawda, osób, które znamy zwykle z przekazów publicznych, i żalili się bardzo często, że jest niezwykle trudno nawiązać trwalsze relacje z Polakami. Nie ma żadnej niechęci, dyskryminacja jest, jest, ale szczątkowa, natomiast brakuje, czy nie czują ze strony Polaków chęci do, do głębszych więzi. I to ich popycha w kierunku budowania pewnych baniek białoruskich, organizowania się wokół siebie. I to też wychodzi z tego badania, że po pierwsze język rosyjski, co jest w jakim, jakimś sensie naturalne, choć jednocześnie ci sami ludzie, zapytani o to, jaki język powinien być w przyszłości na Białorusi, połowa z nich twierdzi jednoznacznie, że, że głównym językiem państwa powinien, powinien być białoruski. Znaczna część, że powinna być dwujęzyczna Białoruś, natomiast no, połowa zdecydowanie opowiada się za, za białorutenizacją państwa. Ale tutaj w Polsce mają kłopot z, z integracją, z włączaniem się, w, czy jakby budowaniem poczucia, że są jakby integralną częścią tego społeczeństwa. Tutaj w zasadzie nie wiem, czy to jest, czy mamy na to rozwiązanie, dlatego że to jest chyba naturalne. Jeżeli znaczna grupa społeczna powiązana ze sobą językiem, kulturą napływa do Polski i jednocześnie wydarza się coś takiego jak agresja Rosji na Ukrainę i napływa znacząco, rząd wielkości większa, większa fala migracyjna z, z Ukrainy, to Białorusini po prostu zostali zepchnięci w cień przez to wydarzenia. Niecelowo, nawet nieświadomie, ale siłą rzeczy polityka państwa polskiego skupiła się na napływających Ukraińcach, którym należała się szybka pomoc. I pewnie to też sprawiło, że tych takich systemowych środków, aby ich bardziej angażować w życie społeczne, zabrakło. Pytanie też, na ile oni są skłonni do tego, bo to w zasadzie tutaj z tego badania trudno jest to wyciągnąć, natomiast do tego trzeba pewnie zorganizować jakieś grupy fokusowe i porozmawiać z nimi głębiej, jakie są takie bardziej szczegółowe problemy z włączaniem się w życie polskie. Bo z drugiej strony też jest ciekawy wniosek, że bardzo uważnie śledzą wydarzenia w Polsce. To nie są ludzie, którzy gdzieś próbują odseparować się od tego, co dzieje się, co dzieje się u nas, ale są zainteresowani życiem politycznym i społecznym polskim. Więc jest potencjał, który chyba nie jest do końca wykorzystywany ani przez nich, ani, ani przez nas.
A możemy na chwilę w takim razie przejść do tego drugiego raportu, poprzedniego, który był w maju i który dotyczył właśnie tego stosunku Polaków do Białorusinów, bo może tutaj jest pewna odpowiedź na to pytanie, że jednak Polacy dość negatywnie postrzegają Białorusinów trzy lata po dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy generalnie ta sympatia była duża, ponieważ były protesty po sfałszowanych wyborach, ale później ten obraz został zaburzony, tak? Przez, tak jak piszecie w raporcie, przez kilka wydarzeń.
Tak, ten raport był podyktowany tym, żeby zbadać to zderzenie dwóch przeciwstawnych trendów. Znaczy wiemy, że po dwa tysiące dwudziestym roku, gdy Białoruś miała swoje pięć minut, nie tylko w Polsce, ale w ogóle w mediach międzynarodowych, bardzo silnie wzrosła, wzrosło uznanie, szacunek. Z uwagi na to, że Białorusini złamali pewien, pewną kliszę, w jaką się zostali wepchnięci pewnie przez nas, czyli społeczeństwa pasywnego, niezainteresowanego zmianą, niezdolnego do, do protestu. Pokazali coś wręcz odwrotnego, co wzbudziło duży, duży szacunek i dużą sympatię. Natomiast no, wojna i to, że reżim bezpośrednio zaangażował się w agresję na Ukrainę, udostępnił terytorium do ataków, sprawiło, że Polacy zaczęli o wiele bardziej krytycznie patrzeć na, na Białoruś, ale to się błyskawicznie przełożyło też na ocenę Białorusinów. Tego, na ile są odpowiedzialni za tą sytuację, na ile ich stąd stosunek do, do własnego państwa, ich decyzje polityczne wpłynęły na to, jakim, w którą stronę zmierza obecnie Białoruś. Tutaj doszło do, prawda, znaczy Białorusini stali się trochę ofiarą tego, zwłaszcza ci w Polsce przebywający, ofiarą, ofiarą agresji rosyjskiej, dlatego że pewne emocje negatywne zostały przeniesione z agresora rosyjskiego na agresora białoruskiego, chociaż oni sami nie są odpowiedzialni, czy nie byli odpowiedzialni za te decyzje, no, zetknęli się z polskim, z polską niechęcią. I pewnie dlatego dzisiaj dla Polaków informacja, że nasz rozmówca jest Ukraińcem czy Białorusinem, no ma już znaczenie. Więc w ciągu bardzo krótkiego czasu Mamy bardzo silne tąpnięcie, jeżeli chodzi o postrzeganie Białorusi też. I, i widać wyraźnie, że tak jak tu napisaliśmy w pierwszym raporcie, Rosja jest kamieniem u szyi Białorusi, Białorusinów, ciągnie ich w dół w, w percepcji społecznej w Polsce. I jednocześnie drugim elementem, który z kolei ich wyciąga w górę, to jest pewna sprawczość. Kiedy są aktywni, kiedy pokazują chęć zmiany, to błyskawicznie to sprawia, że Polacy zaczynają na nich patrzeć bardziej, bardziej przychylnie. No dzisiaj są pomiędzy młotem a kowadłem, prawdę powiedziawszy, i dobrze, doskonale to widzą. Znaczy to, to wielokrotnie rozmawiając z Białorusinami tu w Polsce, no, odczuwam trochę smutek, że ta, to, ta, ten kapitał, który czuli, że zbierają, gromadzą dzięki tym protestom, gdzieś jest trwoniony, ale nie tylko przez ich własne jakieś niedociągnięcia, ale, ale z uwagi na politykę reżimu.
No tutaj dodam, że trzydzieści cztery procent Polaków uznaje Białorusinów za przyjaznych, czterdzieści dziewięć procent za nieprzyjaznych, a w dwa tysiące dwudziestym roku sześćdziesiąt trzy procent było, uważało Białorusinów za przyjaznych, piętnaście procent nieprzyjaznych. No to jest rzeczywiście szokująca zmiana, prawda?
Tak, zwykle w tak krótkim czasie tego rodzaju tąpnięć nie ma, więc tu widzimy bezpośredni efekt rosyjskiej agresji i zachowania Łukaszenki.
trzydzieści dwa procent Polaków śledzi wydarzenia na Białorusi, dwadzieścia dziewięć procent zna osobiście Białorusina, Białorusinkę, dziewięć procent ma tam rodzinę i znajomych. Z jednej strony to są duże liczby, z drugiej strony, jeżeli patrzymy na to, na naszego sąsiada, gdzie właściwie rzeczywiście zachodzą ważne procesy, między innymi związane z wojną, z prowadzeniem agresji zbrojnej bezpośrednio z terytorium Białorusi, no to jest jednak trochę chyba mało.
No pytanie dużo, mało, zawsze pytanie, czy szklanka jest półpełna czy pusta. Moja własna interpretacja była, że jednak to jest sporo. Zważywszy, że po pierwsze ludzie się dosyć mało interesują tematyką międzynarodową, są jednak skupieni na sobie i tym, co się dzieje w własnym kraju. Więc gdy, gdy zauważyliśmy, że aż tyle, jedna trzecia Polaków wyraża aktywne zainteresowanie tym, co się dzieje na Białorusi, i na Białorusi, nie w Rosji, nie na Ukrainie, tylko na Białorusi, uznałem, że jednak to świadczy, że ta tematyka jednak żyje, mimo tego, że dzisiaj oczywiście jest w cieniu rosyjskiej agresji na Ukrainę i wielu innych spraw. Także ja na to patrzę raczej, że szklanka jest na wpół pełna i jest pewien potencjał, który można wykorzystać. I to jest w zasadzie też pewien istotne narzędzie, moim zdaniem, dla białoruskiej opozycji tutaj. Bo z tego badania też poprzedniego wyszło, że Polacy oczywiście kojarzą Aleksandra Łukaszenkę, ta postać się wybija na tle innych, ale czterdzieści procent Polaków wie i kojarzy Swiatłanę Cichanouską, Andrzeja Poczobuta, znają Angelikę Borys. Jest pewna szansa, którą można wykorzystać, aby trochę w tej percepcji Polaków zorientowanej wyłącznie na reżim, trochę kolorytu wprowadzać. To jest pole do działania dla opozycji białoruskiej w, w Polsce, która powinna też przy, przykładać większą wagę choćby do promocji kultury białoruskiej.
Aby tam ta, ta percepcja też, czy postrzeganie Białorusi w Polsce nie było tylko przez pryzmat dyktatora, tylko przez pryzmat i kultury, i ludzi, i dziedzictwa historycznego, bo to też, z kolei wracając do świeżego badania, jest bardzo ciekawe, że zapytaliśmy Białorusinów o to w Polsce, o takie skojarzenia spontaniczne, do jakiego dziedzictwa czują się, chcieliby się odwoływać. Pojawiło się Wielkie Księstwo Litewskie, pojawiła się Białoruska Republika Ludowa, Rzeczpospolita jako pewien ogólny termin u, u części, natomiast prawie w ogóle te, czasy sowieckie. To też mówi, jaka grupa społeczna się u nas pojawiła, albo jaka została wypchnięta z Białorusi. Więc mamy tutaj duże pole do potencjalnej interesującej współpracy, takich inwestycji w przyszłą Białoruś. Nawet jeżeli dzisiaj, prawda, nie mamy zielonego pojęcia, w którą stronę ta sytuacja pójdzie, ale jeżeli zakładamy i do tego dążymy, że Rosja zostanie pokonana, to ten moment oznacza też błyskawicznie bardzo poważne zmiany na Białorusi. I to jest, i ta grupa, która jest w Polsce, i nie tylko w Polsce, też na Litwie, może być bardzo istotna, jeżeli chodzi o, o budowanie przyszłych relacji.
Tam były też ważne liczby, które też można wykorzystać, dlatego że siedemdziesiąt dziewięć procent Polaków uważa, że badanych w interesie Polski jest demokracja na Białorusi, czterdzieści sześć procent uważa, że trzeba aktywnie przeciwdziałać, wspierać opozycję, dwadzieścia jeden procent nawet mówi o tym, żeby izolować gospodarczo, nakładać sankcje, a tylko dwadzieścia procent, dziewiętnaście procent, żeby szukać dialogu z reżimem. Więc mi się wydaje, że to jest też wsparcie duże no, dla takich instytucji jak Centrum Mieroszewskiego, ale też na przykład dla Biełsatu, tak? Czyli jest jednak zgoda na to, żeby rzeczywiście działać aktywnie.
Tak, zdecydowanie tak. Polacy widzą, że jest potrzeba inwestowania w te relacje. Dostrzegają zmianę, która zachodzi i nawet jeżeli ona nie doprowadziła dzisiaj do oczekiwanych rezultatów, czy z perspektywy choćby tej grupy, która napłynęła do Polski, to jednak pokazała, zmieniła w bardzo mocny sposób postrzeganie Białorusi i, i nadała pewną sprawczość też tej, tej opozycji. No, Światłana, Światłana Cichanouska jeździ po świecie, ten gabinet stworzony wokół niej próbuje zdobywać tę legitymację międzynarodową, więc mamy pewne sygnały też płynące z, dla, do Polaków, że istnieje jakaś alternatywa, coś, czego nie ma w przypadku Rosji na przykład zupełnie. Alternatywa, która łączy pewne środowisko opozycyjne, które nie do końca ze sobą są spójne i, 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 i nie zgadzają się ze sobą we wszystkim, ale łączy je jakąś, jakieś ciało polityczne, które może stworzyć alternatywę. To bez wątpienia jest ważna konkluzja płynąca z tego raportu i poprzedniego, że jest potrzeba inwestowania w te relacje, mimo tego, że dzisiaj zostały zepchnięte w cień przez agresję. I druga jest konkluzja płynąca z kolei dla Białorusinów. Wielokrotnie miałem dyskusje z ich udziałem, w których nawet dzisiaj, nawet teraz próbowali wciąż między kropelkami szukać rozwiązania, które jakoś zbalansuje tą sytuację. Czyli chcemy być częścią Zachodu, ale może jednak nie wracać się od Wschodu. No ja mówiłem zwłaszcza w ostatnich miesiącach, że ten moment się skończył. Że to jest czas na pewien wybór strategiczny dla was. Trzeba podjąć to ryzyko i przestać udawać, że możecie zachowywać gdzieś, w jakiś, gdzieś pomiędzy być wciąż, jakimś mostem, jako most służyć. Dzisiaj jest czas na, na tą decyzję jednoznaczną, po której stronie, w jakim kręgu cywilizacyjnym chcecie, chcecie, chcecie się zakorzenić. To oznacza też jasne stanowisko wobec tego, co się dzieje na Ukrainie. Wiemy, że są relacje białorusko-ukraińskie są pełne napięć i relacje białorusko-ukraińskie społeczne, nawet w Polsce, są pełne, pełne napięć.
Nawet w Polsce.
Nie jest łatwo organizować spotkanie między tymi grupami. Byłem świadkiem takiej eksperckiej rozmowy kilka, kilka, kilka miesięcy temu, do której do jednego z paneli polscy eksperci zostali zaproszeni jako rodzaj pośrednika, bufora. No nie, nie były to łatwe rozmowy. Widać było, że dwie, obie strony nie do końca się rozumieją, są zupełnie, jakby ich, ich, ich uwaga jest skoncentrowana na innych sprawach. Natomiast no, do Białorusinów popłynął jasny sygnał, że tutaj nie ma, nie ma czasu na jakby powtarzanie dylematów o jakiejś wielowektorowej polityce. To jest czas wyboru. I zważywszy na to, jak ta grupa, która w Polsce jest, jak spójna jest w tym postrzeganiu i, i, i historii, i tego, w którą stronę Białoruś powinna zmierzać, i w połączeniu z Polakami, którzy uważają, że tak, Białoruś trzeba wspierać w kierunku demokratyzacji, no to mamy, mamy mandat społeczny do tego, aby działać w tą stronę. I my, i, i białoruska opozycja.
To jeszcze jedna liczba. osiemdziesiąt dwa procent tych Białorusinów w Polsce nie zgadza się ze stwierdzeniem, że Białorusini i Rosjanie to dwa najbliższe sobie narody. osiemdziesiąt procent wskazuje na Polaków i Litwinów. Mam wrażenie, że w ogóle jak czytam te wyniki, to to, że ci ludzie wyjechali z Białorusi, to jest chyba jakieś spełnienie marzeń Aleksandra Łukaszenki, bo <laughs> on wyparł tych wszystkich, którzy nie akceptują tego, co on przedstawia, tak? Czyli właśnie dla niego Białorusini i Rosjanie to są dwa najbliższe narody, o Putinie mówi starszy brat. No i właśnie to, co mówiłeś, to nawiązanie do tradycji Wielkiego Księstwa Litewskiego zamiast do Związku Radzieckiego, co robi Łukaszenka.
I pytanie zasadnicze, na które odpowiedzi nie mam, to jest, na ile dzisiaj na Białorusi silne są tego rodzaju postawy. Nie możemy tego dzisiaj zbadać w sposób rzeczowy i rzetelny. Postawy, które widzimy tutaj wśród opozycji. Czy Łukaszence udało się wypchnąć tą najbardziej aktywną część, która widzi potrzebę kształtowania tożsamości białoruskiej w odwołaniu się do tych tradycji, o których, o których mówiłeś? Czy to są wszyscy, którzy de facto byli skłonni podnieść pewną ofiarę i poświęcić się, tem, poświęcić się na, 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 dla, dla tego rodzaju działalności? Jeżeli tak, no to mamy smutny obraz tego, co nas czeka w przyszłości. I jeżeli jednak założymy, że Białoruś dzisiaj wciąż jest, w Białorusi jest wciąż masa osób, które z różnych powodów zachowują milczenie, nie decydują się na wyjazd, bo to jest jednak decyzja trudna, To jest trochę inna sytuacja niż w przypadku Ukrainy, kiedy ludzie byli zmuszeni do ucieczki w zderzeniu z, z, jakby z zagrożeniem egzystencjalnym. Tutaj to zagrożenie się pojawiło ze strony reżimu, ale nie było aż tak dojmujące w przypadku agresji, agresji rosyjskiej. To być może tam są ludzie, którzy myślą podobnie, ale dzisiaj zachowują dystans wobec tego, co, co, co widzimy. Odpowiedź na to pytanie nam pozwoliła ocenić, w którą stronę Białoruś może zmierzać, gdy dojdzie do jakiejś zmiany. Ale jeżeli mam pozytywna, pozytywnej, pozytywnej nucie skończyć, to wiemy, że pewne zmiany społeczne i polityczne nie rodzą się dlatego, że większość społeczeństwa się nagle aktywizuje, tylko z pewnej aktywnej mniejszości, która jest gotowa poświęcić się dlatego, żeby jakieś cele realizować i przekonywać z kolei resztę społeczeństwa do potrzeby takich zmian. To jest pytanie, na które no, pewnie trzeba by szukać odpowiedzi, próbując dzi- dzisiaj na Białorusi analizować tego, co się, co, co, co się dzieje w społeczeństwie. Niezwykle trudne, obarczone dużym ryzykiem, ale warte chyba inwestycji, dlatego że no, te osiemdziesiąt do stu tysięcy Białorusinów, którzy są w Polsce, no mają rodziny tam też, mają tam swoich znajomych, utrzymują z nimi jakieś kontakty. To, ta ich postawa nie wzięła się z niczego, więc ja zakładam, że kilkaset tysięcy osób na Białorusi myśli mniej więcej tak samo. Zresztą Ośrodek Studiów Wschodnich zrobił kiedyś badanie, nie tak dawno, też półtora roku temu, próbując metodologicznie w sposób taki eksperymentalny podejść do tego, co tam się dzieje, i też wychodziło, że znaczna część społeczeństwa białoruskiego odwołuje się do tradycji niesowieckiej, czy Wielkiego Księstwa, czy Rzeczpospolitej, ale nie sowieckiej. Więc to by pokazało, że jest ten potencjał drzemiący tam na, na większą skalę. Czy uda się tylko wykorzystać, to jest pytanie otwarte, zależne od, zależne od tego, w którą stronę będzie zmierzać oczywiście wojna przede wszystkim i, i mam nadzieję porażka Rosji pozwoli tym procesom zaistnieć na dobre.
No tutaj warto dodać, że na Białorusi nie można przeprowadzać badań. <laughs> Jedyne badania, które oficjalnie są przeprowadzane, to są przez właśnie instytucje państwowe, które są chyba dalekie od obiektywności. Ernest Wyciszkiewicz, Centrum Mieroszewskiego, dyrektor Centrum Mieroszewskiego, bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Ja przypominam, że podcast Po prostu Wschód można wesprzeć na Zrzutce i Patronite. Zachęcam też do zajrzenia na profile na Facebooku i Instagramie oraz na mój prywatny na Twitterze, a także na Spotify, gdzie można posłuchać muzyki w Radiu Wschód. Do usłyszenia, żegna się Piotr Pogorzelski.